Przyjmuję tu zamówień. Proszę wysiąść. Rewizja pojazdu. Możecie ją wykonać jedynie na drodze. Jesteśmy tutaj na terenie prywatnym. Dlatego proszę oszczędzić mi czas, napisanie skargi i powiedzieć, czego pan chce. Czy widział pan Dragana Sergowicza? Jest w bagażniku. Z przodu nie było miejsca, moja córka tam siedzi. Fotelik powinien być z tyłu. Nie ma przepisu, który wymagałby posadzenia dziecka z tyłu. Można posadzić je na miejscu pasażera, jeśli poduszka powietrzna nie będzie stanowić dla niego zagrożenia. A przy tym modelu nie stanowi. Ma pan dzieci? Chciałem tylko, a ja chciałem tylko spędzić trochę czasu z córką. Z dala od policji, która nie zna naszych praw. Z porcją nagetsów. Jak widać, nic z tego. Miłego dnia. Jedziemy coś zjeść.